Dzisiaj chciałbym Wam pokazać całe gospodarstwo. No to może pójdziemy najpierw do królików. Tutaj jest ten sam, nic się nie zmieniło. Wszystko jest tak samo. No to teraz przejdziemy do samicy. Jak możecie tutaj zauważyć, jest paśnik. Jeden widz spytał się mnie, po ile będę sprzedawał młode, jak mi się okoci. Za sztukę po 10 zł. No to teraz przechodzimy do takiego małego garażu. Albo nie, najpierw pokażę wam zwierzęta. Tutaj jest jałówka. Tutaj kogut. I tutaj te inne piechowate stworzenia. Tutaj jest gniazdo. Tutaj drugie. Jałówka ma 8 miesięcy. Już czwarty raz się gna. No to teraz przejdziemy do tych garażów. Tutaj jest garaż. Kiedyś tutaj były świnie, a teraz tutaj jest na miał, na węgiel i na drzewo, na wiadra w zimę.
Tutaj jest stodoła na siano. Tutaj jest beczka do słomy. Tutaj są widły, jak dajemy siano. Tutaj jest granulat dla jałówki. Tutaj opołki, jak my na to mówimy. Tutaj gwiazda ma, gwiazda, no. Ma 5 gwiazd. Tutaj są grabie. Teraz tutaj przejdziemy. Będziemy remontować na drugi rok te drzwi. Tutaj żyto sporo sprzedaliśmy, a tam są worki do siewu. Tutaj jest aktualnie moja mieszanka i marchewki. Mieszanka składa się z owsa, z pszenżyta i z jęczmieniu. Tutaj jest, no, ten gorczyca. Nic z nią nie robimy, aż czasami siejemy, żeby było lepszej, żeby lepiej rosło ziarno. Tutaj są worki z żytem. Akurat teraz mój tata sieje. Tutaj mamy jeszcze trochę takie dla moich pisklaków, jak były w tym roku jeden lęk. Tutaj jest, gdzie kładziemy ten, no jak to się nazywa? Owies. Tutaj kładziemy owies, tutaj są sznurki, piły takie i te różne. Tutaj w tamtym roku, czy tutaj? Nie, tutaj było gniazdo jakiegoś ptaka, nie wiem. Było 7 sztuk. Tutaj jest. Z tego będę robił aktualnie chyba paśnik dla tej samicy.
A no, byliśmy. O, jeszcze tutaj nie pokazałem. Tutaj jest szafa na różne takie. Tutaj są też jakieś. Tutaj jest młotek. Nagrywam właściwie o 16:47. Tutaj jest sadzarka. W tym roku zasieliśmy łubin i skosiliśmy. To jest stodoła. Tutaj są belki. No to wchódźcie, jak tam chcę. Tutaj jest do kota, w tym kotu dajemy jedzenie. Tutaj jest dwukółka, tutaj rozrzutnik, tutaj wóz, będziemy go naprawiać. Tutaj jest pająk, a tutaj jest owies, tutaj jest obrydlacz, tutaj jest talerzówka, tutaj widły do wywalania gnoju, tutaj jest kład, jest on popsuty, mojego brata kład. Tutaj jest ten, zapomniałem jak to się nazywa, to się przewiewa zboże. Nie. To jeszcze wam pokażę kilka rzeczy. No to teraz idziemy tam.
Tutaj są deski. Tutaj w tym roku zamurowaliśmy. Tutaj jest brama naszego sąsiada. Tutaj są niektóre krokwy, listwy i te inne takie. Tutaj jest kibel. Tutaj szopa. Zaraz może do niej. Tutaj jest kosiarka. Jest tutaj gniazdo kur. Tutaj jest pług. To zapomniałem, jak się nazywa. To brony. Tutaj są te takie jak kiedyś były. Tutaj jest pies Azor. No. Tu zbudowaliśmy nową budę. Właściwie to ma dwa imienia. Tofik i Azor. Ta jałówka ciągle się drze, bo się gna, jak wspominałem. O, tutaj jest kogut czubatek. Tamtego białego będziemy prawdopodobnie brali na ubój. Tutaj jest krowa i ciągnik Ursus 3512. Nie pamiętam, jak się mówiło. No. Mieliśmy kupować 60.
Tutaj jest gruz. No to chyba to będzie na tyle, tylko jeszcze pójdziemy do królików. Na sam koniec. Właściwie to w tym roku mamy 6 kogutów, 4 z lęgu. Tej samicy będziemy kupywać paś, nie, ten, poidło. Teraz jeszcze na pożegnanie. Może pójdziemy do samczyka. I to jest ten samczyk.